To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs indywidualny na obiekcie normalnym kobiet. Wygrywa EMA KLINEC przed Maren Lundby, Sarą Takanashi, Maritą Kramer, Niką Križnar, Silje Opseth, Theo Mią Bierset, Danielą Iraschko-Stolz, Jerneją Brelc oraz Katariną Althaus. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs troszeczkę loteryjny, nie aż tak jak seria próbna, gdzie widełki, powiedzmy, jeśli chodzi o wiatr, dochodziły do około 2,5 metra na sekundę, bo chociażby na twardość miała bardzo dobre warunki, ale jeśli chodzi o doznania, powiedzmy, emocjonalne, konkurs stał na absolutnie najwyższym poziomie, co naprawdę może być ten konkurs wspominany przez lata i rekord skoczni, i problemy z lądowaniem, i nieoczekiwana zmiana miejsc, tak należy powiedzieć o skoku Kramer. I naprawdę, jeśli chodzi o takie emocje, co mówią komentatorzy i trenerzy też czasami, że emocje się liczą, kibice, to naprawdę ten konkurs był znakomity. Piękna reklama mimo wszystko kobiecych skoków. Pierwsze miejsce, zaskoczenie duże. Mówiłem, że zastanawiam się między Kramer a Takanashi, a tutaj EMA KLINEC, którą typowałem do trzeciego miejsca, dwa znakomite skoki, bardzo dobrze lądowany pierwszy skok, bardzo dobry, drugi również bardzo dobry. Czy powinna dostać 54 punkty za drugi skok? To jest do obronienia, to zachwianie było dość wyraźne przed linią, ale jednak do przełknięcia i tak, jeżeli dostałaby 52 punkty, 52,5, to i tak wygrałaby to złoto. Wielkie osiągnięcie, nigdy nie stała nawet na pierwszym stopniu podium. Wielokrotnie druga i trzecia, nie było tego zwycięstwa, czekała. Wielkie dziecko, można powiedzieć, słowiańskich skoków, bo od najmłodszych lat pokazywała, że naprawdę jej poziom jest wysoki, ma aspiracje i teraz też te noty, te lądowania dały bardzo, bardzo dużo i naprawdę to jest zaskoczenie, ale być może to, że nie była główną faworytką, zdjęło to z niej nieco presję i naprawdę dzisiaj skakała znakomicie i udźwignęła to, po prostu to udźwignęła, co niestety nie było udziałem Kramer i Takanashi. Drugie miejsce Maren Lundby. To nie była ta Lundby z poprzednich sezonów, cały czas czegoś brakowało, a to jednego skoku, a to dwa skoki były bardzo dobre, ale czegoś brakowało. Była powiedzmy Silje Opseth, Kramer, Takanashi, Klinec, cały czas brakowało czegoś do tego podium, ale przyszła ta najważniejsza impreza i Lundby oddała dwa znakomite skoki, miała najcięższe warunki z tej ścisłej czołówki w obydwu skokach i naprawdę, jeśli chodzi o styl, była zdecydowanie najlepsza w konkursie. Nikt nie miał do niej podjazdu, jeśli chodzi o technikalia, lądowanie, pięknie zaznaczone telemarki, bardzo wysokie noty, zdecydowanie najwyższe noty za styl w całym konkursie i zasłużone drugie miejsce, ale niewielka przewaga nad Sarą Takanashi. I znowu można powiedzieć, kasus Takanashi sprawdził się. Tym razem to nie była taka jedyna słuszna faworytka do złota, była Kramer, ale Takanashi, jeżeli to są skoki przed rozmiarem skoczni, ona musi to wylądować telemarkiem, po prostu musi to wylądować telemarkiem i mimo tego, że w porównaniu z Kramer w pierwszej serii dostała zbyt mocno po 4 literach, jeśli chodzi o noty, to jednak nie udźwignęła tego, bo pojawiały się błędy, zwłaszcza na odjeździe bardzo dużo traciła, a najprawdopodobniej to samo dopadło Kramer, bo ile pierwszy skok Kramer był znakomity, to był prawdopodobnie jeden z najlepszych skoków w tym sezonie. 109 metrów, tak jak mówię, bardzo dobrze trafiony w próg, wszystko tam zagrało, tylko po prostu skoczyła aż za daleko. Tutaj trzeba też przyznać sędziom, że się nie bali za bardzo stawiać dość wysoko rozbiegu. Mogło się równie dobrze skończyć tak, że żadna skoczki nie przekroczyłaby setnego metra, wcale bym się nie zdziwił, ale naprawdę tutaj Kramer z jednej strony została skrzywdzona przez to, że skoczyła aż tak daleko, wcisnęło ją w zeskok i straciła dużo na notach, ale Takanashi miała 48,5, tutaj było wyraźne zachwianie, ale był wykonany telemark, a Kramer od razu podeszła do lądowania na dwie nogi. Nie próbowała wyprowadzić z tego telemarku i Austriaczka przytarła i lewą ręką i delikatnie jeszcze później kombinezonem i tutaj noty po 16 punktów to w mojej opinii zdecydowanie za dużo. Tutaj nie ma prawa być noty wyższej niż 15 punktów przy ledwo, ledwo ustanym skoku, a w zasadzie podpartym skoku. I tutaj te powtórki były bardzo przydatne, ale z drugiej strony to był efekt uboczny tak odległego skoku i w serii próbnej też Kramer była zdecydowanie najlepsza i Kramer zdecydowanie nie wytrzymała w drugiej serii, bo to nie był tak dobry skok, te narty nie złapały takiego fajnego, płaskiego kąta, tylko troszeczkę zastawiły. Kramer jeszcze był to delikatnie spóźniony skok i to lądowanie. Niby był telemark, ale cały czas nie potrafiła tego ładnie wyprowadzić, utrzymać tej pozycji na odjeździe i ten odjazd był bardzo słaby. No i to sytuacja szokująca, że Kramer nie ma na podium. Takanashi, jej trzecie miejsce też jest ogromnym zaskoczeniem i minus, bo naprawdę wydawało się, że Kramer i Takanashi będą iść na noże o złoty medal i faktycznie poszły na noże, ale tylko medal brązowy. I o ile Takanashi nie wytrzymała w obydwu seriach, trochę nie wytrzymała, to jednak spaliła się Kramer w drugiej serii, wyraźnie się spaliła, były błędy, był spóźniony skok, problemy z utrzymaniem tego odjazdu i no to jest sytuacja szokująca. Takanashi i Kramer miały pójść na noże o ten złoty medal, a tutaj Klinec przed Lundby i tak naprawdę gdyby jeszcze jedna zawodniczka, chociażby Daniela Iraschko, skakała swoje topowe skoki, to obie mogłyby się znaleźć poza podium. I można powiedzieć reszta stawki, ponieważ tutaj przewaga czołowej czwórki była dość wyraźna. Piąte miejsce Nika Križnar, też typowana do medali. Skoki dobre, ale troszeczkę brakowało i na notach i jednak ta czwórka dość wyraźnie odjechała, ale konkurs jak najbardziej dobry i taki, na jakie wskazywały mniej więcej treningi. Miejsce szóste, Silje Opseth. Jeżeli ktoś nie śledził treningów, to może powiedzieć, że tylko szóste miejsce, ale patrząc na treningi, to aż szóste miejsce w seriach nieocenianych nie była ani razu w dziesiątce, ale tym razem no sprężyła się. To były jej dobre skoki, ten czas pomiędzy odbiciem a przyjęciem pozycji V troszeczkę się skrócił u niej i to jest dobry prognostyk przed drużynówką, ale cały czas to nie jest ta Bierset jeszcze z Rasnowa, czyli byłaby to kandydatka bez wątpienia do medalu, ale tutaj jeszcze czegoś brakuje. Być może już na obiekcie dużym Opseth złapie to samo, co miało miejsce w Pucharze Świata tuż przed mistrzostwami. Siódme miejsce Tamniam Bierset.
Bardzo dobry skok pierwszy i drugi mimo wszystko też bardzo dobry. Belka była obniżona do czołowej dziesiątki, Kramer jeszcze z niższej belki jechała z 23. Z tego co widziałem, pierwszy skok był przywcześniony, drugi bardzo ładnie trafiony, ale jednak wiatr zdławił Bierset, to było bardzo dobrze widać. I to jest aż siódme miejsce, przecież to jest 17-letnia zawodniczka. Ósme miejsce Daniela Iraschko-Stolz, skoki dobre, ale nie topowe jak na nią i dobrze to odzwierciedla właśnie to ósme miejsce, zresztą ósme miejsce było też po pierwszej serii. Dziewiąte miejsce Jerneja Brec, też pojedyncze bardzo dobre skoki na treningach, też trafiała często nieco lepsze warunki niż absolutny top, jeśli chodzi o stawkę. I ona akurat ma tendencję do spóźniania skoków. Tym razem nie było jakichś takich mega spóźnionych skoków, co jej się zdarzało już, ale dziewiąte miejsce też to jest bardzo, bardzo dobry wynik. Dziesiąte miejsce Katharina Althaus. Niemki mają swoją przedstawicielkę w czołowej dziesiątce, awans aż o 4 pozycje. Ten drugi skok był bardzo dobry, ale w kontekście drużynówki no szanse na medal są delikatnie mówiąc nie za duże w przypadku Niemek. Mówię o rywalizacji drużynowej i poszczególne reprezentacje to raczej dość szybko pójdzie. 13. Ursza Bogataj. Można powiedzieć o niej to samo co zazwyczaj, czyli mocno skierowane odbicie w górę, ląduje, ma problem z telemarkiem, dopiero później rozkłada ręce i bardzo dużo traci na notach. W drugiej serii trafiła najprawdopodobniej najgorsze warunki, 1,6 metra na sekundę plecy. Norwegia 19, Anna Odine Strøm. Pierwszy skok w porządku, w drugim był jakiś błąd, który spowodował, że ręce podleciały do przodu podczas odbicia, musiała je cofnąć i dopiero później przyjąć pozycję lotną. Dalej mamy Austrię i tutaj mimo wszystko poniżej oczekiwań. Oczywiście Sorszak oddała dobry skok, ale dostała dyskwalifikację, a Pinkelnig wygrała rywalizację z Chiarą Helc o skład, ale im bliżej konkursu, tym gorsze były skoki Pinkelnig i tutaj narty troszeczkę odbiło, było za płasko, jeszcze przy tym tylnym wietrze, który przyciska jednak te narty, to technika Pinkelnig bardzo jest nieefektywna w tym przypadku i 32 miejsce to jest wyraźny zawód. Dalej Japonia, 11 miejsce Yuki Ito, była 10 po pierwszej serii, ale dwa przyzwoite skoki najprawdopodobniej wygrała rywalizację o ewentualny mixt. 20 miejsce Nozomi Maruyama, dwa przyzwoite skoki, ale też nie topowe, już była chociażby w tym sezonie w czołowej dziesiątce. I Yuka Seto, mogę powiedzieć to samo, miewała już lepsze sezony i lepsze starty. Niemcy, 14 miejsce Anna Ruprecht, bardzo mocno skierowane odbicie w górę, praktycznie wyprostowana na progu, w bardzo specyficzny sposób skacze i też przy dużych odległościach będzie miała problemy ewentualne z lądowaniem, tak jak Ursza Bogataj. Może nie aż tak spektakularne, ale będą te problemy. 21 miejsce Juliane Seyfarth, no jest lepiej niż można było się na początku spodziewać, chociażby Finzenbach 3 razy nie przebrnęła kwalifikacji i to wyglądało lepiej, zwłaszcza drugi skok był w porządku, ale cały czas występ Niemek poniżej oczekiwań, ale co w takim razie mam powiedzieć o Karinie Vogt? Pierwszy skok słaby, a drugi jeszcze o wiele gorszy. Nota łączna o 6 punktów większa niż nota za pierwszy skok dla Kramer, więc to pokazuje, jak przeciętnie spisała się Carina Vogt, dwukrotna mistrzyni świata. Naprawdę Wiadomo, że to jest kontuzja i tak dalej, i tak dalej, ale jednak występ poniżej oczekiwań i tak cały sezon Vogt poniżej oczekiwań, mimo wszystko, mimo tej kontuzji. Dalej Rosjanki, wszystkie w drugiej serii, 12, Awakumowa 2, dość dobre skoki, chociaż drugi był troszeczkę zbyt płasko poprowadzony. Mówię o nartach i przy tylnym wietrze niewiele mogła z tego uciągnąć, mimo że skoki technicznie, jeśli chodzi o trafienie w próg, były bardzo dobre, ładne też lądowania. 23 Irma Machinia, 24 Sofia Tichonowa, 28 miejsce Prokopiewa, Kristina Prokopiewa i po prostu po dwa dobre skoki. Tichonowa miała w pierwszej serii całkiem sympatyczne warunki, ale po prostu dwa dobre, przyzwoite skoki. W sam raz skład na drużynówkę, takie na szóste miejsce, bo raczej Rosjankom nikt nie zagrozi, bo Francuski nawet nie mają przecież składu na drużynówkę. I Francuski, 16 miejsce Josephine Panier, dwa razy trafiała beznadziejnie, zupełnie tak jak w Rasnowie w konkursach indywidualnych, ale skoki dobre. 17 Julie Clerc, pierwszy skok spóźniony, jeszcze później narty odeszły, trudno powiedzieć, czy to był jej błąd, czy po prostu trafiła na podmuch, który zepchnął te narty i tak naprawdę niewiele zabrakło, żeby mogła się w ogóle nie dostać drugiej serii, chociaż pozycja o tym nie mówi, czyli 21 pozycja, drugi skok już o wiele lepszy, naprawdę wyraźnie zapukała, bardzo ładnie wylądowany. Dwa skoki na tym poziomie dałyby spokojnie czołową dziesiątkę na koniec konkursu. I Włoszki, 15 Jessica Malsiner, 18 Lara Malsiner, dwa dobre skoki, nie jakieś mega super rewelacyjne, ale naprawdę bardzo dobre jak na Włoszki, przynajmniej na ten moment. I reszta świata, Polki omawiam dość późno, bo jednak tutaj skok Twardosz po prostu nie wyszedł. Prawa narta złapała dość dziwny kąt, a później prawdopodobnie doszedł do tego jeszcze boczny podmuch, musiała się troszeczkę ratować Twardosz i sędziowie słusznie dość mocno potraktowali ją, jeśli chodzi o noty i mimo tego, że niby odległość w porządku, to nie wystarczyło to na drugą serię, był to o wiele słabszy skok niż ten z kwalifikacji, bo ten w kwalifikacjach był naprawdę dobry, jeśli chodzi o Twardosz. No i Kinga Rajda, występ mocno przeciętny, ale patrząc też po serii próbnej, gdzie była ostatnia ze sklasyfikowanych, ciężko było się spodziewać awansu do czołowej trzydziestki. Dalej Czechy, Karolina Indraczkowa, 24 miejsce po pierwszej serii, 25 po drugiej, dwa w porządku skoki. Nie było Ulrichowej, która przepadła w kwalifikacjach, ale występ Karoliny jest jak najbardziej w porządku. Dalej Rumunia 26, Daniela Haralambie. To samo mogę powiedzieć, dwa przyzwoite skoki jak na nią. 27 miejsce Abigail Strate. Drugi skok jak najbardziej w porządku, z dość mocnym wiatrem w plecy, ale jednak pozwoliło to na awans o dwie pozycje. I 39 Natalie Eilers, było widać, że jednak dostała się trochę kuchennymi drzwiami do konkursu głównego, ale występ jest, więc można powiedzieć do odhaczenia. 29 Julia Kykkänen, skoki w porządku, być może przy jej technice na obiekcie dużym to będzie trochę bardziej premiowane. 31 Rautionaho, skok w porządku, tym razem nie wystarczyło do 30 i 34 Susanna Forsström. Skoki też w porządku, biorąc pod uwagę, że nie do końca pewny był jej w ogóle awans do samego konkursu, to jest to występ jak najbardziej w porządku. 35. Frida Westman godnie zaprezentowała Szwecję w samym konkursie. Szkoda, że o całej reszcie nie można tego powiedzieć, bo Astrid Nord też miała beznadziejny skok w kwalifikacjach, a Szwedów praktycznie nie ma i to nie tylko na mistrzostwach, ale w ogóle w skokach ich nie ma. I na koniec reprezentacja USA, Paige Jones 36, Janika Belshaw 37. Przyzwoite skoki jak na nie, ale to nie wystarczyło na chociażby zbliżenie się do czołowej 30. Jeśli chodzi o typy na konkurs drużynowy, to stawiam na pierwszym miejscu Słowenię, na drugim Norwegię, na trzecim Austrię, na czwartym Japonię, piąte miejsce Niemcy, szósta Rosja. Miejsca od 7 do 9 to Czechy, Finlandia i Polska i tutaj może być bardzo różnie, ponieważ w Ljubnie cała ta stawka w pierwszej serii zmieściła się w kilkunastu punktach i walka była do samego końca o awans drugiej serii, bo tam jeszcze francuski startowały, a tutaj są tylko dwie, więc automatycznie miejsce w top 8 jest bardziej dostępne chociażby dla reprezentacji Polski, ale jak z tym będzie, tak jak mówię, typuję reprezentację Polski na miejsce dziewiąte, dziesiąte miejsce reprezentacja USA, 11. Kanada i na ostatnim miejscu, myślę, że tutaj Daniela Haralambie mimo wszystko nie pomoże, reprezentacja Rumunii. To tyle. Do usłyszenia.